Otwarty mikrofon, Radia Opole.
W otwartym mikrofonie Radia Opole wita Państwa Aneta Skomorowska-Kobza. Już za kilkadziesiąt minut połączymy się z europoseł Anną Zalewską, która jest w drodze do Strasburga. Tam posiedzenie Parlamentu Europejskiego przez najbliższe dni będzie się odbywało, ale to za chwilę. Najpierw nasz gość Danuta Jazłowiecka, senator Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry, pani senator.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
W ubiegłym tygodniu odbyło się posiedzenie Senatu. Senat pracował nad trzema ustawami, które wyszły z Sejmu. Jedna z nich dotyczyła dodatkowych pieniędzy, tak to było nazwane, dla samorządów. Ponad 13 miliardów złotych ma trafić do samorządów, tak proponuje rząd, ale Senat wprowadził do tej ustawy poprawki.
Tak, ustawa dotyczy dochodów samorządów, jednostek samorządu terytorialnego.
Dlaczego i jakie?
Rzeczywiście ustawa, która przyszła z rządu, jest w naszej ocenie ustawą, która kompletnie nie została przeanalizowana merytorycznie pod kątem sytuacji, jaka ma miejsce w samorządach terytorialnych. Okazuje się, że na dzień dzisiejszy w samorządach brakuje, w całej Polsce brakuje 200 miliardów złotych
A jak to zostało obliczone?
z uwagi na zadania, które dodatkowe zadania zostały przekazywane samorządom i z uwagi na wypłaty czy straty związane z brakiem odprowadzania podatków w wyniku COVID-u, epidemii covidowej. Te 13,7 miliarda to są pieniądze, które tak naprawdę rząd przesuwa z planowanego budżetu na rok przyszły. A więc następne pytanie, jakie mamy, to nie tylko w jaki sposób zapewnić te 20 brakujących miliardów, ale również w jaki sposób będą zabezpieczone środki w przyszłym budżecie dla samorządów. Ponieważ te 13 miliardów to jest olbrzymia kwota. I te 13 miliardów podzielone jest na takie dwie grupy. 8 miliardów, które będą przekazywane gminom i tu przyznam się, że środki, które są w ogóle przekazywane gminom w ramach tych pieniędzy, to są środki, które będą przekazywane gminom porówno, znaczy gminy muszą otrzymać co najmniej 2,5 miliona i to spowoduje, że 2100 gmin otrzyma te środki, z tego 650 gmin to będą gminy, które otrzymają znacznie więcej tych środków niż dostają i niekoniecznie potrzebują. Natomiast 700 gmin, które to są przede wszystkim małe miasta, czy średniej wielkości miasta nie otrzymają tych pieniędzy w ogóle. Także ten podział jest szalenie niesprawiedliwy, wciąż uznaniowy i spowoduje
Ale jak to w ogóle? Była mowa o tym, że dla każdej gminy co najmniej 2,5 miliona.
te przeliczniki tak zostały wprowadzone przez rząd, że tych 700 gmin będzie poszkodowanych. To są małe i średnie miasta. Wśród tych miast jest sporo też takich, które w ogóle nie dostały żadnego dofinansowania z budżetu państwa. Jak wiemy, dotychczasowe dofinansowanie z budżetu państwa też było traktowane uznaniowo i niekoniecznie dostawały to gminy, szczególnie brane pod uwagę były oceny polityczne, niekoniecznie dostawały to gminy, które tych środków potrzebują. Z uwagi na to, że były akurat nie prowadzone przez opozycyjnych liderów.
Jakie poprawki proponuje Senat?
Zaproponowaliśmy poprawki, które uregulują te rozwiązania i zapewnią otrzymanie środków przez wszystkie gminy. Nie liczymy na to, że to rozwiązanie zostanie zaakceptowane przez Sejm. Niemniej jednak przygotowujemy ustawę, która na przyszły rok zapewni takie rozwiązania, które będą uzupełniały te braki, które dotychczas samorządy mają. To jest naprawdę nieprawdopodobne, że dzisiaj, kiedy mamy tak wysoką inflację, kiedy podnoszone są płace, środki do budżetów samorządów liczone są na podstawie PKB i wiemy, że ta inflacja, wzrost tej inflacji i wzrost cen następuje bardzo szybko, natomiast z dużym spowolnieniem następuje wzrost PKB, wzrost czy spadek PKB. W związku z tym na tym rozwiązaniu, które zostało zaproponowane przez Prawo i Sprawiedliwość, wszystkie samorządy tracą, za każdym razem tracą.
A inaczej proponują senatorowie, żeby to było obliczane?
Chcielibyśmy, żeby dotyczyło to takich rozwiązań, jakie miały w latach poprzednich, z uwzględnieniem wysokich stawek SPIT-u i CIT-u.
Senatorowie zajmowali się także ustawą dotyczącą dodatku węglowego, tak w skrócie jest to nazywane. Chodzi o to, żeby dofinansować ludziom, którzy ogrzewają swoje domy węglem, właśnie zakup tego węgla, ale Senat proponuje, żeby te dopłaty w wysokości 3000 zł trafiły także do tych, którzy ogrzewają swoje domy i mieszkania prądem.
Uzupełniliśmy tą ustawę, która przyszła z Sejmu, przygotowana przez rząd. Wyrównaliśmy wszystkim odbiorcom wszystkich rodzajów gazu, bo propozycja, która przyszła do nas z Sejmu, wyglądała w ten sposób, że dla źródeł ciepła z LPG było tylko 500 zł, dla drewno kawałkowe było 1000 zł, dla oleju opałowego było 2000 i dla peletu było 3000. Chcemy, żeby wszyscy odbiorcy Dostali 3000. I również wprowadzamy do ustawy rozwiązania dotyczące mieszkańców spółdzielni. Spółdzielni i wrażliwych jednostek, takich jednostek publicznych jak żłobki, przedszkola, ponieważ tam również te ceny wzrastają i to dosyć wysoko.
Ale to chodzi o publiczne żłobki, przedszkola, czy prywatne także, czy tylko prywatne?
Wszystkie wrażliwe, a więc te, z których korzystają mieszkańcy nasi. I dodatkowo chcemy wprowadzić świadczenia w wysokości 5000 złotych należności z tytułu kosztów. Oj, przepraszam, bo ja mówię o innej ustawie. Tak, i również zaproponowaliśmy obniżenie VAT-u z 23% do zera po to, żeby również w ten sposób zmniejszyć koszty źródeł ciepła, które będą obowiązywały w przyszłym roku.
Mhm.
W tym roku, w tym sezonie.
No już właściwie w tym sezonie grzewczym, choć wciąż nie wiadomo, jak te ceny się będą kształtowały, bo rynek bardzo zmiennym jest w tym zakresie.
W przyszłym roku, tak.
Te 3000 złotych może poratować gospodarstwa domowe?
Z pewnością nie w takiej skali, jakie będą ponosiły koszty. Niemniej jednak każdy środek, który może zmniejszyć te koszty, jest szalenie istotny. I tutaj równe traktowanie mieszkańców, wszystkich mieszkańców też jest szalenie istotne. Stąd też ta propozycja, żeby wyrównać to dofinansowanie.
I tak jak wspomniałam, ci, którzy prądem się ogrzewają, także te 3000 zdaniem senatorów powinni dostać, no bo wcześniej zostali pominięci w projekcie ustawy.
Praktycznie tak. I tak naprawdę bardziej obawiamy się sytuacji takiej, że zabraknie nam może nie prądu, bo z prądem liczymy na to, że nie będzie problemów, ale zabraknie nam na przykład gazu.
Ale będzie drogi za to.
W związku z tym tak naprawdę te środki rzeczywiście w jakiś sposób może ułatwią przeżycie tego sezonu zimowego. Niemniej jednak to niebezpieczeństwo związane z brakami źródeł gazu jest dosyć spore. Tym bardziej, że już w tej chwili zaczęliśmy korzystać z zasobów, z rezerw, które posiadamy, a rezerwy, które posiadamy, rezerwy gazu, starczą nam zaledwie na 3 miesiące. Także to niebezpieczeństwo wciąż jeszcze istnieje.
I one już zostały naruszone, rezerwy?
One już w tej chwili zaczęliśmy korzystać z tych rezerw.
Mhm. Pani senator, kolejna ustawa, jaka była procedowana w Senacie, to ustawa dotycząca wypłacenia świadczenia czy takich ulg dla przedsiębiorców, którzy zostali poszkodowani w wyniku katastrofy ekologicznej na Odrze. Tutaj też senatorowie wprowadzili poprawki. Co byście chcieli zmienić?
Tak, propozycja, która przyszła z Sejmu, która została zaproponowana przez rząd, to była propozycja adresowana dla przedsiębiorstw, jednostek, które straciły 50% przychodu z uwagi na zagrożenie Odrą. I my zaproponowaliśmy zmniejszenie tych procentów do 40%, a więc każdy przedsiębiorca, każdy Uczestnik korzystający i prowadzący działalność, korzystając z otoczenia Odry, czy mieszkający w powiatach, gminach wzdłuż Odry, w przypadku kiedy udowodni, że stracił 40% swoich przychodów, będzie mógł uzyskać rekompensatę. Zwiększyliśmy również wysokość tej rekompensaty z 3000 do 6000 złotych. Uważamy, że tak naprawdę ci przedsiębiorcy, którzy mają największe straty, to są przedsiębiorcy sezonowi, bo to jest gastronomia, to jest turystyka, to są hotele, to są różnego rodzaju obiekty, które są wykorzystywane do celów turystycznych. I uważamy, że to są jednostki, które tak naprawdę muszą w sezonie zarobić na cały rok. W związku z tym te 3000 to były naprawdę żenującą propozycją rekompensat strat, które te jednostki otrzymają i te straty będą wyliczane na 3 miesiące, sierpień, wrzesień i październik.
I jednorazowa będzie taka rekompensata, czy przez te 3 miesiące wypłacana?
Proponujemy jednorazową rekompensatę, ale tu też chcielibyśmy, żeby to przedsiębiorcy podejmowali decyzję, czy chcą, żeby to było jednorazowe, czy żeby było ratami wypłacane. I oczywiście też zaproponowaliśmy rezygnację z opłat na różnego rodzaju podatki i składki. Tu mam na myśli ZUS, składki zdrowotne i pozostałe. Oraz tu właśnie też proponujemy, tu zaproponowaliśmy zwiększenie takiej rekompensaty z 5 tysięcy na ponad 6 tysięcy w przypadku utraty kosztów uzyskania.
Pani senator, a propos Odry, to w Parlamencie Europejskim ma odbyć się debata na temat katastrofy ekologicznej na Odrze. Ta debata, jeśli dobrze pamiętam, w czwartek będzie miała miejsce. Dlaczego będzie to pani zdaniem, jako byłej europosłanki, poruszane na forum Parlamentu Europejskiego?
Z tego względu, że jest to katastrofa nie tylko jednego kraju, nie tylko katastrofa o niewielkich rozmiarach, tylko katastrofa o olbrzymich rozmiarach. Katastrofa, która wskazuje na to, że zostały również złamane przepisy dotyczące przepisów europejskich. W 2018 roku została przygotowana dyrektywa, według której państwa członkowskie miały przygotować dobre systemy zabezpieczające przed tego typu kryzysami. Okazuje się, że w naszym kraju ten system kompletnie nie działa. System jest praktycznie porwany. Wygląda na to, że główny inspektor ochrony środowiska nie ma żadnego wpływu na to, co się dzieje w wojewódzkich ośrodkach ochrony środowiska. I tak naprawdę przepływy informacji dotyczące tego, co się może zdarzyć, czy co się zdarzyło, są bardzo opóźnione i docierają w miejsca, które nie czują się zobowiązane do przekazania tych informacji dalej.
Czyli mówiąc o tym systemie, ma Pani na myśli system jakby zarządzania kryzysowymi sytuacjami związanymi z Odrą.
Badania, tak, badania, które są prowadzone, to są badania prowadzone do celów statystycznych. W przypadku tej katastrofy ekologicznej w Odrze już w marcu sygnalizowano olbrzymie zasolenie wody i wód rzeki i od tego momentu praktycznie nic się nie działo. Mało tego, rząd zaproponował zmniejszenie ilości jednostek badanych, w tym jednostek, które wskazują wysokość zasolenia wody. Także te kierunki, które są prowadzone w naszym rządzie, tak naprawdę są skierowane przeciwko ochronie środowiska i stanowi to niebezpieczeństwo nie tylko dla naszego kraju, ale tak naprawdę dla naszych sąsiadów, na co mamy dowody w przypadku właśnie Odry.
I to będzie poruszane właśnie na forum Parlamentu Europejskiego, ale jak pamiętamy, o czym były informacje przekazywane wcześniej, na koniec września Polska i Niemcy umówiły się, aby przedstawić taki już ostateczny, kompleksowy raport z podaniem przyczyn tego, co się stało i ewentualnie z pomysłami, jak temu zaradzić, czy jak temu zapobiegać. Więc jakby nie mając jeszcze pełnych informacji, pełnych danych, już ta debata w Parlamencie Europejskim będzie.
Ja myślę, że debata będzie służyła wskazaniu sytuacji, jaka miała miejsce na Odrze, jako przykład do tego, by uchronić pozostałe państwa członkowskie. Natomiast odnośnie samego raportu, to przyznam się, że wątpię w racjonalność tego raportu, skoro tak naprawdę zespół do przygotowania tego raportu został powołany dopiero po 25 dniach od katastrofy, która miała miejsce, a próbki, które były badane na samym początku, zostały zniszczone. W związku z tym tak naprawdę...
Ale mamy na to jakieś dowody, że te próbki zostały zniszczone, tak?
Tak, oczywiście. No mamy przykład oddanych próbek, które zostały oddane do Instytutu w Puławach, nie zostały przyjęte przez Puławy. Puławy tłumaczyły się, że nie mają odczynników, które mogliby wykorzystać. I te próbki zostały właśnie zniszczone. Także my badaliśmy już skutki, nie przyczyny, tylko skutki. W związku z tym raport najprawdopodobniej może jedynie wskazywać i byłoby cenne, gdyby rzeczywiście wskazywał, jakie rozwiązania powinny być przyjęte, by uniknąć w dalszym czasie podobnych sytuacji. Natomiast z pewnością będzie bardzo trudno udowodnić, gdzie nastąpił błąd człowieka. Przyznam się, że trudno mi jest zrozumieć wskazywania przez wiele osób, że katastrofa w Odrze to jest przyczyną katastrofy w Odrze jest natura, dlatego że tą naturę niszczy właśnie człowiek. W związku z tym my powinniśmy skupić się, tak, powinniśmy się skupić na tym, by znaleźć miejsce zrzutu takich zanieczyszczeń, które spowodowały tak olbrzymie zasolenie.
Mówi się o złotych algach, czyli właśnie takim...
Mało tego, proszę zwrócić uwagę również na to, że te zrzuty, nawet jeżeli one były systematyczne i w skali, na jakie pozwalały pozwolenia Wód Polskich, to jednak w sytuacji, kiedy była tak wysoka temperatura i tak niski poziom wód, te wody polskie powinny reagować na to i powinny zmieniać wartości wskazane na pozwoleniach wodnoprawnych.
To te pozwolenia wskazują wartości dla określonego stanu wody i nie ma tam informacji o tym, że jeżeli poziom wody się zmniejszy, to mniej zrzucać można.
Nie wskazują, niestety nie wskazują, dają tylko zgodę na to, w jakich wartościach można dokonywać takich zrzutów.
Mhm. Odra w Parlamencie Europejskim pod koniec tego tygodnia, ale też dużo mówi się na arenie Unii Europejskiej na temat ETS-u, czyli mowa o europejskim systemie handlu emisjami ze strony polskiej prawicy, między innymi ze strony Prawa i Sprawiedliwości idą takie głosy, żeby w ogóle zawiesić handel emisjami, żeby zostawić na jakiś czas ETS w związku z trudną sytuacją na rynku energetycznym.
My wielokrotnie spotykamy się z takim dualizmem informacji przekazywanych przez polityków Prawa i Sprawiedliwości. Zastanawiam się, jakby sobie Prawo i Sprawiedliwość poradziło z brakiem 60 miliardów, które do tej pory otrzymaliśmy w ciągu ostatnich lat właśnie z handlu emisjami i w jaki sposób radziłoby sobie z walką z klimatem. My i tak w Polsce wydajemy znacznie mniej środków na to, by inwestować i zmieniać klimat, i zmieniać miks źródeł energii. Natomiast znacznie więcej wydajemy na różnego rodzaju dofinansowania różnych instytucji, które emitują. W związku z tym tak naprawdę te pieniądze faktycznie w naszym kraju nie pracują prawidłowo tak, jak powinny pracować. Mam na myśli tutaj te pieniądze z ETS-u.
I być może to powoduje, że brak umiejętności prawidłowego wykorzystania tych środków sprawia, że niektórzy politycy z Prawa i Sprawiedliwości uważają, że powinniśmy zrezygnować z handlu emisjami. Kraje, które wykorzystują te pieniądze w znakomitej mierze na transformację energetyczną, odnoszą wielkie sukcesy. Dzisiaj mają dużo mniej problemów z zapewnieniem energii, zapewnieniem źródeł ciepła niż nasz kraj. My niestety przez lata zaniedbaliśmy i te 60 miliardów wydawaliśmy nie na te cele, które są celami przyszłościowymi, które zapewniają bezpieczeństwo energetyczne w kraju.
No ale mówi się o tym, że cała Europa boi się zimy, bo gazu nie wiadomo ile będzie, węgla też jest mało, więc inne kraje też mają tego typu problemy.
I zabezpieczają również klimat.
W Szwajcarii apeluje rząd o to, żeby kupować świeczki na zimę. W innych krajach, bodajże w Niemczech, są już informacje o tym, żeby ogrzewanie maksymalnie do 19 stopni zimą włączać.
Tak, i to są, mam na myśli tutaj 19 stopni ciepła w domach.
Mhm.
To są tak te maksymalne temperatury, które mogą być przyjęte przez mieszkańców. I one nie są złym rozwiązaniem z uwagi na to, że nie wymagają chłodzenia mieszkań, które mają 25 stopni ciepła. Jest cały szereg różnych innych rozwiązań i propozycji i apeli w Unii Europejskiej, między innymi by oszczędzać w godzinach szczytu. Te rozwiązania uważam, że są dobrymi rozwiązaniami, bo mogą również nas nauczyć dobrych przyzwyczajeń właśnie w oszczędzaniu energii. My niestety nie szanujemy tej energii i zgadzam się z panią, że niemalże każdy kraj europejski ma dzisiaj problemy, przede wszystkim problemy związane z wojną, jaka ma miejsce na Ukrainie, ale nie w takiej skali jak my. My mówimy, że mamy zapewnione, że mamy magazyny gazu pełne, ale te magazyny gazu, jak już powiedziałam, starczą nam zaledwie na 3 miesiące. Mówimy, że mamy zapewnioną energię, ale tak naprawdę tak zima i szczyty, godziny szczytów wskażą nam, czy rzeczywiście ten prąd nie będzie wyłączany. Dzisiaj samorządowcy sygnalizują, że w przypadku braku prądów będziemy mieli również problemy z dostępem wody i z kanalizacją, co jest nieprawdopodobnym niebezpieczeństwem dla naszych mieszkańców. Stąd inwestowanie w transformację energetyczną, w inwestowanie w poszukiwanie różnych źródeł energii i różnych źródeł ciepła jest szalenie istotne. My w 2006 roku Zamknęliśmy możliwość stawiania ferm wiatrowych. Rząd złożył ustawę, w której zamknął te możliwości. Dzisiaj, gdyby ta ustawa nie weszła w życie, mielibyśmy około 20% energii właśnie z tych ferm wiatrowych. Tym bardziej, że zainteresowanie fotowoltaiką, energią wiatrową jest olbrzymie zarówno wśród mieszkańców indywidualnych, jak i wśród przedsiębiorstw. A te niestety ograniczenia uniemożliwiają dynamiczny wzrost tych źródeł.
A da się Pani zdaniem, jeszcze zostając przy tematach związanych z Unią Europejską, na przykład zamrozić ceny gazu, bo takie pomysły w Unii Europejskiej się pojawiały?
Wydaje mi się, że to jest bardzo trudne przedsięwzięcie. W tej chwili trwa dyskusja i gdyby miało ono nastąpić, musiałoby wskazać warunkowość takiego zamrożenia, a przyznam się, że sądząc już po reakcji ze strony Rosji na te propozycje, na chwilę obecną tylko propozycje składane przez Unię Europejską, z pewnością byłoby to bardzo trudne.
Zobaczymy, co z tym zrobi Parlament Europejski, to w tym tygodniu, a już teraz dziękuję bardzo za wizytę w Radiu Opole.
Dziękuję również.
Senator Danuta Jazłowiecka z Platformy Obywatelskiej była Państwa i moim gościem. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Otwarty mikrofon Radia Opole.